Think I can fly. Think I can fly when I'm with you. My arms are wide, catching fire as the wind blows. I know that I'm rich enough for pride. I see a billion dollars in your eyes. Even if we're strangers till we die.
Witam wszystkich w Saksonii, w Budziszynie. W Saksonii, w jednym z najpiękniejszych landów niemieckich, jeżeli chodzi o właśnie o zabytki, o, o bliskość do gór, do, do, do Czech, do Polski. Dużo średniowiecznych zabudowań, miast, zamków. Warto, warto na pewno tutaj się wybrać i pozwiedzać. Budziszyn to jest historyczne miasto, gdzie Bolesław Chrobry w tysiąc osiemnastym roku zawierał pokój w, z cesarstwem, z cesarstwem niemieckim, także kawał gdzieś tam historii, duży, duży polski akcent. Miasto założone przez Słowian połabskich. De facto gdzie tutaj się nie, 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 nie porusza, jeżeli chodzi o starówkę, o starówkę centrum, to średniowieczne budowle, fortyfikacje. Jak ktoś się, ktoś się tym jara, to to miejsce naprawdę jest godne odwiedzenia i no też, też, też to miało jakiś tam wpływ na, na moją decyzję. Jeżeli chodzi o mm, infrastrukturę, boiska treningowe, no to jeżeli chodzi o piątą ligę niemiecką, to jest więcej niż, niż przyzwoicie. Myślę, że nie jeden, nie jeden polski klub pierwszo, pierwszo, drugoligowy e, nie powstydziłby się takiej infrastruktury. Mm, murawki, tak jak, tak jak tutaj widzicie, drugie boisko, jest jeszcze boisko, e, gdzie, gdzie mm, są rozgrywane jeszcze mecze e, sparingowe, mm, sztuczna, pięcioletnia, więc no wszystko tutaj jest, czego, czego potrzeba do, do rozwoju piłkarskiego i, i, i gdzieś tam miało to wszystko na wpływ na moją decyzję. Jeżeli chodzi o zespół, młoda ekipa dwóch, dwóch Czechów a, szkolonych w Akademii Tottenhamu, więc ciekawostka, jestem ja jako <laughs> tutaj doświadczony Polak, e, ograny, ograny tutaj w Oberlidze. E, jest Dawid Więckiewicz, też Polak, który strzelał sporo bramek w niższych niemieckich ligach.
Ściągnięty jako snajper. Także, no i, no i reszta ekipy to, to w zdecydowanej większości młodzi Niemcy, którzy, którzy naprawdę trzymają poziom, bo o tym jeszcze będę mówił, ale tutaj jeżeli ktoś ma siedemnaście osiemnaście lat i wchodzi do seniorów, to zazwyczaj jest to już przygotowany, e, przygotowany technicznie, mentalnie, motorycznie zawodnik do, e, do gry. Także mm, niedziela, pierwszy mecz u siebie, e, wyjazdowy pierwszy mecz wygraliśmy z Freitalem dwa jeden. Mm, także jest, jest to dobry, dobry prognostyk przed sezonem. E, jest, jest liga do powalczenia, jest Sachsenpokal, gdzie możemy trafić na przykład drużyny, na na przykład takie drużyny jak Lokomotiv Leipzig, Chemie Leipzig i e, oczywiście możemy też trafić na Dynamo Drezno z trzeciej Bundesligi, więc e, szykuje się, szykuje się mega, mega dobry i ciekawy sezon. Co mogę, co mogę tutaj dodać? <laughs> Jaram się, e, czekam, czekam na kolejne mecze. Mm, tak jak wcześniej w materiałach mówiłem, że, że gdzieś tam byłem po kontuzji, e, więc, więc te przygotowania spokojnie. Mm, wchodzę, wchodzę powolutku do gry. No i, no i co? Trzymajcie kciuki, zapraszam do, do obserwowania, do, do subskrybowania kanału, bo, bo tak gdzieś tam ten projekt się będzie rozwijał. E, no i jeżeli ktoś ma ochotę, ochotę i czas, to, to może przyjechać na nasz mecz e, Budissa Bautzen. Mm, wygooglować sobie, sprawdzić, kiedy gramy, albo, albo śledzić moje profile. E, co jeszcze? Jak się podobało? Like, koment, zawsze, zawsze gdzieś tam mile widziany. Pozdro, do zobaczenia na, na kanale, a być może i, e, i tutaj e, w Bautzen, w Budziszynie. <laughs> Pozdro.